No cześć, witam was w kolejnym gameplayu. Dziś będzie to Need for Speed World. Pojeździmy sobie, jak widzicie, moją pomarańczową BM-ką. No i co? Puszczamy kryjówkę i trzeba coś sobie znaleźć fajnego do gry. Powiem szczerze, że nie grałem dawno w tego Need for Speeda. Mogę troszkę lamić. Wybaczcie mi to z góry. Może to. O. Tryb wieloosobowy oczywiście. No i fajnie jest 4 osoby. W sumie to już będzie jak miesiąc chyba. Jak już nie grałem tego Need for Speeda. Muszę powiedzieć, że gra jest naprawdę wciągająca. Fajnie się w nią gra. I pewnie będą jeszcze jakieś w przyszłości filmy z tej gry. Od czasu do czasu trzeba coś innego niż sam Battlefield. Jeżdżę na automacie. W dragu, chyba tak to się nazywa. Jeżdżę tylko na manualu. Zapomniałem, jakie są kombinacje tych klawiszy. Znaczy nie kombinacje, tylko chodzi mi o funkcje. Gdzie, co, jak, pod jakim klawiszem. No ale... O. To ładnie. Przywaliłem. O. Dobra. Ten ma magnesik. No, chociaż drugie miejsce. No tak już wyglądało na filmie.
Na razie nie strąciłem żadnego samochodu. O. No. Idziemy. Dobra. Miejsce drugie. Okej. Już jedno mamy za sobą. Dobra, następne. Zobaczymy, co wygraliśmy. Powiem wam, że jak widzicie, sporo już gram w tego Need for Speeda, tylko po prostu, no i może nie to, tylko po prostu no, nie nagrywałem. Już tam 20 poziom. Level dla innych. Dobra. Zrobimy sobie tor. <clears throat> O, już się trochę nazbierało. Ja mam w sumie najniższy poziom. No i dobra, poczekamy. Może uda mi się kogoś namówić do nagrywania Need for Speeda, żebym po prostu nie był samotny w tych gameplayach, że tak powiem. No ale na tą chwilę po prostu no jestem sam. A co do gry, bardzo mi się podoba. Bardzo fajna jest. I darmowa. No i co? Jedziemy? No dobra, zobaczymy, co stary PiterAs umie na torze w NFS World. O, skończę ten wyścig i trzeba będzie naprawić, myślę. Troszkę. O, jakieś nowe pojazdy są, nawet nie wiedziałem. Albo mi się zdaje. Ale go zmiótł.
O, dobra. Wow. Który jest ten drugi, dobra. O kurde. Tego nie przewidziałem. No ale może jeszcze coś wywalczę. Dzisiaj porozwalamy sobie auto. No, pięknie, pięknie, pięknie. Ajajaj, ten ręczny. Niepotrzebnie go używam. Nie mogę się odzwyczaić. Dobra. O. <clears throat> Chyba będę chory, wiecie. Coś mi się zbiera. Troszkę mi gardło boli. Już od jakiegoś czasu. Ale to nie zmienia faktu, że zaprzestanę grywać i nagrywać na YouTube'a. Pięknie, dobra. Trzeba przyznać, mistrzem nie jestem, ale lubię sobie czasami amatorsko pograć w gry komputerowe. No, kurde. Ja tego nie lubię. O, nie w tym miejscu. Gotowości mamy sporo. Możemy sobie wykorzystać. Jeszcze jedno. Wybaczcie, nawet nie patrzę na prawy górny róg. Próbuję się skupić na grze. O. No. Ajajaj. Podoba mi się ta muzyczka w tle. Bardzo fajna. Fajnie, przyjemnie się przy tym gra.
Okej. Dobra, o. Ależ ruch na tych drogach. Wow. Znowu niepotrzebny ręczny. No i dobra. Zobaczymy, co tam mamy. Omiń. Które by tu wybrać? Dzisiaj jest drugi bodajże. Bierzemy drugą. O, gotowość, dobra. W sumie mi to jest niewiele potrzebne. I co by to jeszcze... O, może z tą policją coś by się pościgali. Od razu mówię, że... Aha, od razu mówię, że rzadko mi się udaje. Dobra, dołącz. Ale może... O, jest 4 osoby, w porządku. No i zaczynamy. Okej. Dobra. Grzejemy opony. Dobra, to ja będę... O, wow. Jak ja dawno w to nie grałem. Jezu. Już naprawdę nie pamiętam tego Need for Speeda. Wow. Nawet nie bardzo ogarnąłem te wszystkie... O kurde. Nie wiem, jak to nazwać. Funkcje, czy tam... Nie wiem, jak to się nazywa. Pod tymi klawiszami. 1, 2, 3, 4. Wiem, że przy wyścigach to mam nitro. To na pewno. No i gotowość to wiem, że jak to się włączy, to coś tam szybciej odnawiają się. Te nitro, to wszystko. O. Ale po prostu więcej się po prostu Znaczy no więcej. Po prostu nie wiem, co oznaczają te funkcje, na przykład tutaj w tym pościgu. O, wyszło na to, że jestem ostatni. Fajnie. Ale lipa. Jak mówiłem już, gra jest darmowa w pewnym stopniu. Pobieramy sobie ją, nie? Instalujemy. No i tam mniejszość tych samochodów możemy kupić za punkty zdobyte w grze, ale większość, żeby kupić samochody, to trzeba po prostu wpłacić ileś tam tych pieniędzy. One się potem przeliczają na jakieś tam punkty. Ja nie wiem, jak się one nazywają, już nie pamiętam, Boost czy coś takiego. I za te punkty Boost kupujemy inne samochody. Chyba tutaj. Tak mnie strzałki poprowadziły. Na tych barierkach. O, jakaś przecinka była. O, wow. Jedziemy. O, udało się. Spadki. O, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? O, nie w tą stronę. Wybaczcie. Boję się, że już tego nie zaliczę. W ogóle troszkę głupie jest to, że jak robią te blokady drogowe, to jak ktoś po tym przejedzie, po tej blokadzie, to te samochody nie ruszają do pościgu, tylko tak sobie stoją cały czas, jak gdyby nigdy nic. O, miałem naprawić samochód w tamtym wyścigu, zapomniałem. O, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Udało się.
Okej, dobra. Jedziesz, maleńki. Wow, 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 zapatrzyłem się na tą odległość, która jest w rogu, którą jeszcze muszę przejechać i nie zauważyłem tamtego radiowozu. O, ale mnie wyrzuciło. Masakra. 3 kilometry jeszcze. O, no. Kurczę. O. O, ojej, ojej, oj.
Copy, code 4 confirmed. Nice work, guys.
Już myślałem, że wytrwam do końca. Aha, bo to jeszcze muszę... Aha, rozumiem. Muszę czekać 14 sekund. Mnie chyba wrzuci do tego samego. Chyba nie będę od nowa jechał. No, poczekam. Czy jak? Nie rozumiem. Aha, już mnie nie włączy. To nie to chyba. No ja trochę lipę zrobiłem. Ale... Jeszcze tak sobie chwilę pojeżdżę. Pozwiedzam. W ogóle... O, jak wygląda ten mój samochód. Nie ten klawisz. Który to był klawisz, już nie pamiętam. O! Jeszcze sprint jakiś może zrobię. Akurat mi się trafiło, dobra. Sobie wejdziemy. Jeszcze taki na koniec filmu. <clears throat> Myślę, że będzie, że przepraszam, szybko to pójdzie. Nie mówię, że będę pierwszy, nie? Ale... No, ale to praktycznie jestem chyba najsłabszy. Jestem najsłabszy. Mam najsłabszy samochód. No... Mogłem dołem w sumie. Ale to nic. O, jedziemy, dobra, jedziemy za tym.
Ja nawet nie patrzę na licznik, na nic, tylko skupiam się po prostu tylko jedynie na drodze. Być może to jest jakiś błąd, nie wiem. O kurczę. Wow. O, fajnie pojechałem. To może dlatego, że naprawdę długo nie grałem. Już nie wiem, który raz to mówię. Ale to jest fakt. Spadaj, mycha. Mi się myszka pojawiła. Kursor znaczy się. Wow. No. Zdążę. Nie, no muszę zdążyć. Dobra. Zdążyłem. Okej. Pomiń. No to drugi o, jakieś opony, które mnie mało interesują. Chyba opony to były. Dobra, pójdziemy sobie do garażu jeszcze. Do kryjówki w sumie. Pokażę wam jeszcze na koniec mój drugi samochód, który był pierwszym, na jakim jeździłem. To jest taki fajny Scirocco. Być może sobie w kolejnym odcinku nim pojeżdżę trochę. No i dobra. Kończę powoli ten... Znaczy kończę powoli. Żegnam się z wami w tym odcinku. Zapraszam na moje live'y. Na razie myślę po prostu, jak rozplanować to wszystko, kiedy one będą i co tam będzie. Ale zapraszam do subskrypcji, oceniania, komentowania. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.